W Cieszynie zakończyły się uroczyste obchody trzysta trzydziestej rocznicy bitwy pod Wiedniem pod honorowym patronatem prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej Bronisława Komorowskiego. Organizatorami uroczystości byli burmistrz miasta Cieszyna Mieczysław Szczurek oraz Macierz Ziemi Cieszyńskiej. Obchody rocznicy odsieczy wiedeńskiej zainaugurowała dziękczynna msza święta, której przewodniczył prymas Polski arcybiskup Józef Kowalczyk. Liturgiczne spotkanie w kościele Najświętszego Serca Jezusowego miało również wymiar ekumeniczny. Po mszy na cieszyńskim rynku rozpoczęły się uroczystości państwowe z udziałem gości honorowych. Tam między innymi złożono hołd tym, którzy w tysiąc sześćset osiemdziesiątym trzecim roku przywrócili pokój Europie, a także zainscenizowano wydarzenia z trzydziestego dziewiątego roku związane z ocaleniem historycznej tablicy pamiątkowej przez cieszyńskich harcerzy. Prezes Stowarzyszenia Igrzyska Polonijne Polonia Austria Andrzej Kępa wręczył burmistrzowi miasta Cieszyna symboliczne skrzydła.
Dzisiaj chciałbym bardzo serdecznie przekazać w dowód sympatii. Dziękuję. Dziękuję w imieniu wszystkich mieszkańców Cieszyna i obiecuję, że znajdzie się dla tych skrzydeł godne miejsce.
Następnie odbył się koncert orkiestry reprezentacyjnej Straży Granicznej z Nowego Sącza. Pierwszy dzień obchodów rocznicy Wiktorii Wiedeńskiej zakończyła projekcja filmu Bitwa pod Wiedniem. Drugiego dnia w sali sesyjnej cieszyńskiego ratusza zorganizowano konferencję naukową, a Książnica Cieszyńska zaprosiła wszystkich zainteresowanych na wernisaż wystawy okolicznościowej. O związkach Jana trzeciego Sobieskiego ze Śląskiem mówiła doktor Aleksandra Skrzypiec.
Najważniejszy jest dla nas związek Śląska z Polską, z postacią tak wybitną jak Jan trzeci, a także nieustające nawiązywanie do historii, dlatego że historia jest naszym źródłem, jest korzeniem, z którego wyrastamy i nieznajomość tego źródła, nieodnoszenie się do niego byłoby z całą pewnością błędem, zwłaszcza wobec faktu, że Wiktoria Wiedeńska jest tak wspaniałym dokonaniem.
Wieczorem w kościele Świętej Marii Magdaleny odbył się koncert w wykonaniu zespołu Cantica Sacra pod hasłem Muzyczny Salon Sobieskiego i Marysieńki. W sobotnie południe przez cieszyński rynek przejechała husaria. Pojawił się także król Jan trzeci Sobieski wraz ze świtą.
W drodze pod Wiedeń zawitał ze swoją świtą nad Olzę. Mam nadzieję, że i tym razem mieszkańcy będą zadowoleni. Szanowni Państwo,
Następnie orszak przeszedł na wzgórze zamkowe, gdzie rozpoczęła się fabularna gra historyczna Miłość i Wojenka.
Gra miejska była okazją do zaznajomienia się z realiami siedemnastego wieku. Laureatów gry nagrodził burmistrz miasta. Zwycięską drużyną została Świta Sobieskiego. Dla zwycięzców ufundowano atrakcyjne nagrody. Obchody trzysta trzydziestej rocznicy Wiktorii Wiedeńskiej były wspaniałą i atrakcyjną lekcją historii nie tylko dla mieszkańców miasta, ale także przybyłych gości. Wydarzenia te z pewnością zapiszą się na kartach historii Cieszyna z uwagi na obecność ważnych gości oraz ciekawy program przygotowany przez organizatorów.